O, wnuki już są. To chyba ta koleżanka Gabi. Zapraszamy. Zapraszamy, a to Mateuszek? Jak ty wyrosłeś? Nie jesteś starszy?
Babciu, a czy mógłbym odebrać kolegę?
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście, zaraz dołożę talerz.
O, słychać samochód. Chyba są następni. Witamy, witamy serdecznie, droga Wandziu. Tyle radości naraz.
Tak się modliłam za ciebie. Donatka z Arkiem też już są. Wasze dzieci już są.
Zięciu. A to kto?
Tato, dziś Wigilia, trzeba wybaczać.
To ty, Franciszku.
Przepraszam, wynagrodzić tę krzywdę w inny sposób.
Skoro tak, może rzeczywiście powinienem już ci wybaczyć. Proszę, rozgość się. Bo najważniejsze nie są prezenty, lecz świadomość, że mamy z kim spędzić święta, że nie jesteśmy sami.
Babciu, dziadku, a może zaśpiewamy kolędę?
Wspaniały pomysł.